Dzień dobry, witamy w firmie Agrobard, oddział Przytyk. Ja jestem Tomasz Marchewka. Stoję przy ciągniku model seria T7.215S. Ciągnik ten posiada silnik sześciocylindrowy o pojemności silnika 6,7 litrów i ma moc taką zmienną, która jest cały czas w tym ciągniku dostępna, 195 koni mocy nominalnej. Ciągnik posiada oś przednią amortyzowaną, przedni tuz, oczywiście o dźwigu około 3 ton. Lampy wysoko montowane, jeżeli chodzi o tutaj do przedniego tuza, pakiet oświetlenia LED. Ciągnik ten ma masę własną 8200 kg bez żadnego obciążenia, czyli jeżeli dołożymy na przykład na 1,5 tony na przód plus dodatkowe jakieś tam obciążenie na tylną oś i oczywiście paliwo w zbiorniku, ma masę własną około 10 ton. Udźwig podnośnika to jest około 8200 kg, 4 pary hydrauliki, tuz, łącznik centralny sterowany jest hydraulicznie, z jednej pary hydraulicznej. Zaczep ma dwa transportowe, czyli ma góra, dół automatyczny, dolny jest to dolna belka polowa. Co więcej, pompa w tym ciągniku jest 120 litrów przepływu, ona jest cały czas dostępna, ta hydraulika w tym ciągniku. Klient, który by nie chciał mieć za szerokich opon, ponieważ ma mniejszy pług, akurat w tym ciągniku są opony 650 na 660 na R42, czyli opony wyższe niż standardowe, ale nie są aż tak szerokie jak w tych ciągnikach pozostałej konkurencyjnej naszej. Z podnośnikiem występuje na błotniku, czyli tutaj są te guziki do sterowania podnośnikiem góra, dół i załączenia wałka tylnego już po wyjściu operatora z kabiny. Fotel pneumatyczny ze skrętem 15 stopni dla operatorów, którzy pracują z pługiem. Nie trzeba tak bardzo wyginać szyi do tylnych par prac obserwacyjnych. Przekładnia to jest Power Command 19x6. Przekładnia ma 40 na godzinę kilometrów. 4 pary hydrauliki mechanicznej. WOM załączany elektrycznie. Trzy prędkości wałka, dwie prędkości wałka WOM. Załączanie przodka, napędu przedniego i blokady mostu jest albo w trybie manualnym, albo jest w automacie. Tryb czasu reakcji przekładni, czyli szybciej lub wolniej. Tak? Podnośnik sterowany elektrycznie, myszką i głębokość pracy. Tutaj mamy czas reakcji podnośnika, stopień wychylenia i poślizg. Poślizg na przykład jest od tego, że na przykład w jakim momencie ma się załączyć napęd przedni. Rewers elektrohydrauliczny.
W tym ciągniku też występuje fotel pomocnika operatora. Ciągnik ten to jest dla ludzi, którzy potrzebują ciągnika prostego, bez żadnej zbędnej elektroniki, ale taki koń pociągowy do takich ciężkich prac polowych, typu agregaty uprawowe, agregaty talerzowe, pługi, a nie lubią bajerów elektronicznych. Cena ciągnika to jest 500 tysięcy netto, plus dodatkowe opcje, jakie sobie klient wybierze. Maszyna jest dostępna od ręki na placu. Agrobrad zaprasza.